Cześć kochani, mamy środę, tak więc zapraszam Was na przegląd promocji tygodnia do sklepu Action. Zobaczycie dzisiaj dużo fajnych rzeczy, między innymi na przykład halloweenowe dekoracje. Te promocje mamy od 8 do 14 października. Zobaczycie koce, fajna jest tania, beztłuszczowa frytkownica, ale i też będą koce świąteczne, dywany, świeczki, cudowne małe etażerki, kalendarz adwentowy i oczywiście kosmetyki. Teraz już macie podgląd tego, co za chwileczkę Wam szczegółowo pokażę, tak więc możecie sobie zaparzyć kawkę, jeżeli macie ochotę, i zapraszam Was do oglądania do końca. A jeżeli Wam się przegląd spodoba, nie zapomnijcie mi zostawić łapeczki w górę, będzie mi bardzo miło, oraz subskrypcji. Subskrypcja jest całkowicie za darmo, będziecie zawsze na bieżąco z każdą promocją i z każdym moim przeglądem. I zaczynamy od tej latarenki LEDowej, która kosztuje niecałe 30 zł. Działa na baterię 3 razy AA, A i występuje tylko w tym kolorze brązowym. Tutaj macie taki glamurowy zestaw, który zawiera dyfuzor zapachowy, świecznik do podgrzewaczy, podgrzewaczy i oczywiście taką cudowną tackę. Kosztuje niecałe 30 zł. Kable do telefonów 15, ładowarki dyszka i tutaj macie fajny pojemnik do baterii za 6 zł i 69 groszy. Można teraz fajnie uporządkować różne rodzaje baterii. Miejsce na 52 baterie i od teraz możecie mieć wszystkie baterie w jednym miejscu. I od razu do organizera na baterię możecie kupić właśnie baterię z Panasonic 40 sztuk za niecałe 29 zł. W tym tygodniu również pokazał się fajny głośnik XL. Jest to głośnik bezprzewodowy. Czas odtwarzania to 12 godzin. Posiada 4 różne kolory światła LED i oczywiście 5 różnych trybów. Występuje w kolorze białym i czarnym, a kosztuje niecałe 76 zł. Tutaj już możecie kupić takie, zobaczcie, lampeczki za niecałe 19 zł i takie fajne łańcuchy świetlne za niecałe 7 zł, kolorowe gwiazdeczki. Dyfuzory z patyczkami za niecałe 13 zł i za chwilkę obok pokażę Wam świeczki z Airwicka za 8 zł. A tutaj już macie dywanik, jest bardzo mięciutki. Wymiary tego dywaniku to 70 na 100 cm. Występuje on w dwóch kolorach, białym i takim właśnie czekoladowym. Występuje w kilku kształtach, ale u mnie akurat tylko jest ten jeden. I myślę, że teraz w okresie właśnie zimowym będzie fajnie prezentować się w Waszym salonie.
A tu już macie takie przyjemne, mięciutkie kocyki. Występują właśnie w takich fajnych, ciepłych kolorach. Wymiary to 140 na 180 cm i kosztują niecałe 30 zł. W tym tygodniu pokazała się też fajna składana pufa do przechowywania. Cena to jest jedyne nie 50 zł. Tutaj możecie dać sobie pauzę i zobaczyć wymiary, jeżeli Was interesuje właśnie taka pufka. Świąteczne koce teraz za jedyne 40 zł, 140 na 180 cm. Karma dla kota 8,50. Tutaj są jeszcze pałeczki dla kota za 8 zł. A tutaj zabawki dla psów za niecałe 6 zł. Duży zestaw markerów za niecałe 45 zł. W środku macie 60 kolorów i one są dwustronne. A teraz coś dla dzieci, zestaw dekoracyjny do pamiętnika za niecałe 12,50. Macie tutaj na przykład Krainę Lodu, ale jeszcze Stitch i tam jeszcze widziałam dla dziewczynek takie różowe zestawy. Ale nigdy nie pamiętam tej bajki. Jak macie fanów slimów, to tutaj możecie kupić taką maszynę właśnie do slimów za niecałe 25 zł. Tutaj są takie magiczne butelki. Dzieci mogą stworzyć swój magiczny eliksir. W środku macie też taką różdżkę, która świeci w ciemności. 4 kolory do wyboru: niebieski, żółty, fioletowy i różowy. A cena to niecałe 24 zł. I tu mam prawdziwy hit, drewniany zestaw. Można stworzyć swój własny bukiet. Kosztuje niecałe 8 zł. Kolejny to ten plener na 2026. Kosztuje niecałe 9 zł, a tak wygląda w środku. Tym razem możecie zrobić własną miniaturkę takiego domku. Kilka tutaj do wyboru, one też świecą w nocy i kosztują niecałe 24 zł. Tutaj jak widzę, to jest bardziej wersja chyba dla dzieci, bo mamy tutaj na przykład Hello Kitty i Kuromi. Bale halloweenowe przed nami, tak więc możecie kupić dzieciom takie fajne kapelusze czarownicy za 6 zł 49 groszy. Różne modele do wyboru, na przykład taki. Torba z motywem Halloween, tutaj mogą dzieciaki zbierać cukierki, 15 zł. Akurat nie działały baterie, albo już panie wyłączyły, bo może miały dość tego, wiecie, głosu. Ale są dwa do wyboru, trzy nawet. Dynia, duszek i tam jest chyba jeszcze kościotrup.
A zapłacicie za nie 15 zł. Dostępne są też takie świeczniki za 7 zł 64 grosze. Fajny, <laughs> fajny dodatek tej właśnie koronki takiej czarnej, zobaczcie. I tutaj mamy fajne duszki, które świecą. One są właśnie podświetlane LEDem, kosztują niecałe 18 zł. Możecie również kupić balony. Tutaj są takie duże zestawy, 3 zł i 39 groszy. Dodatkowo pokazały się takie fajne lampki LEDowe za niecałe 11 zł i takie latarki z projektorem za 4 zł i 35 groszy. Nie mogło zabraknąć lampionów za niecałe 4 zł. Przepiękne dywany łazienkowe, wymiary 50 na 80 cm. U mnie tylko dwa kolory dostępne, kosztują niecałe 27 zł. I jeszcze są takie maty łazienkowe, niecałe 30 zł. I tutaj fajne są te kolorki, bo mamy te kuleczki naprzemiennie takie szare z takim błękitnym, ciemnym, szarym, popielate, naprawdę ładnie one wyglądają. No i w tym tygodniu myślę, że hitem są te duże ręczniki, słuchajcie, kąpielowe. Za 20 zł możecie kupić ręcznik o wymiarach 70 na 140. Tutaj już macie 50 na 100 za niecałe 10 zł. Białe znikają bardzo szybko, więc jeżeli zależy Wam na dużych ręcznikach, to musicie szybko śmigać do Action. W tygodniu promocyjnym również jest taki kocyk elektryczny. Posiada 3 ustawienia ciepła i zabezpieczenie przed przegrzaniem. Nadaje się na jeden materac jednoosobowy. Za jedyne 65 zł będzie zawsze czekać na Was cieplutkie łóżeczko. Następnie obrusy na stół 35 zł. Są dosyć grube. Występują w trzech kolorach. Tu jeszcze z tyłu mam taki jasny beżowy, o tutaj leży, i biały. A wymiar jego to 140 na 240 cm. Skóropodobne maty na stół występują w kolorach niebieskim, szarym i zielonym. Kosztują niecałe 4 zł. Woreczki do przechowywania żywności o pojemności 1400 ml i 1800 ml. Można je używać w lodówce i zamrażarce. Kupicie je za niecałe 4 zł. Macie do wyboru niebieski, szary i zielony. Kolejny zestaw za niecałe 18 zł i macie dwa rodzaje miseczek do wyboru. I tutaj macie takie cudne etażerki, już kiedyś były pokazane na kanale, srebrne bądź złote u góry. O, piękne serduszko teraz w cenie 20 zł.
Tanie pojemniki do przechowania żywności, tym razem macie tutaj większy wybór. Możecie kupić na przykład za 10 zł, za 7, 250 ml. Tutaj macie 3 litry za 25 zł i jeszcze jest 1,5 litra za niecałe 15 zł. Mega tanie paski LEDowe i 20 metrów macie za 90 zł, a 10 metrów za 80 zł. 5 za 55 zł. Żarówki LEDowe 25 zł. I tutaj kolejno czujnik tlenu węgla 50 zł, czujnik dymu 35 i 15 zł. Bardzo fajne odświeżacze powietrza 8 zł, wkłady do odświeżacza powietrza za niecałe 6 zł. Te perfumy do wnętrz za niecałe 8 zł. Ten różowy marmurkowy mam, ładnie pachnie. Te karty zapachowe do obuwia <laughs> zawsze Wam polecałam, polecać będę. Teraz macie 5,50, naprawdę można odświeżyć sobie obuwie, ale można wrzucić też do szafy bądź do auta. Wkłady do pochłaniaczy wilgoci 11 zł i chyba tutaj będą obok pochłaniacze wilgoci dokładnie za 20 zł. Tutaj są takie pluszowe jeszcze zabawki dla dzieci, 20 niecałe złotych. I hit dla dziewczynek, drewniany ekspres do kawy za jedyne 35 zł. Kolejny hit też dla dziewczynek, fajny zestaw do makijażu za 14 niecałe złotych. I tu są te jajka niespodzianki, niecałe 60 zł, tylko ja nie jestem w temacie, bo mam akurat chłopców, tak więc nie wiem, o co chodzi z tymi skrzydłami, ale są niebieskie i turkusowe. Zabawkowy zestaw do gotowania za niecałe 48 zł, fajny, bo jest też na takim metalowym stojaku. Zobaczcie, tak się prezentuje. No i coś dla nas, szlafroki. Właśnie dostałam wczoraj chyba komentarz, że ktoś tam poluje na szlafroki, to może akurat te w Action Wam się spodobają. 40 niecałe złotych, tutaj jest taki różowy w taką panterkę, nie wiem, czy to widać na tym wideo, może tutaj. Jest naprawdę bardzo mięciutki, milutki i myślę, że 4 dyszki to jest akurat fajna cena, tylko składowo nie wiem, czy Wam będzie pasować, bo tu mamy poliester i to 100%. A drugi kolor to biały. Rozmiarówka od S do XL. Mięciutkie, takie futerkowe, fajne bluzy, coś w stylu sweterka. Zobaczcie, różowa i kremowa za niecałe 35 zł. I tutaj jeszcze były spodnie, ale u mnie tych spodni nie było.
Natomiast znalazłam fajne skarpetki sweterkowe za niecałe 13 zł. Trzy ładne kolory, taki brązowy, szary i kremowy. Rajstopy 18 zł, skarpetki 15. Macie do wyboru albo czarne, albo szare i tutaj w środku jest aż 7 sztuk. Białko serwatkowe za niecałe 54 zł i macie smak wanilii bądź czekolady. Te piankowe płytki mnie bardzo zaskoczyły. 20 niecałe złotych. Zobaczcie, taka imitacja paneli. Ja takie płytki dla dzieci mam, jak na przykład wchodzą na balkonie na basen, żeby się nie przewróciły, bo wiecie, ślisko. A tu pokazują, że niby można pod ławkę, gdzie ćwiczymy, wrzucić te płytki. No nie wiem, czy to dobry pomysł, bo one są mięciutkie. No ale można użyć do innych celów. Tutaj macie zestaw pędzelków za 15 zł. Fajne tutaj są róże zmieniające kolor. 5,50, dwa takie do wyboru. Ta kolekcja jest chyba nowa, bo zobaczcie, fajne opakowanie. Paleta do twarzy 11 zł. Ja ostatnio widziałam, jak dziewczyny takimi paletkami robiły sobie różne takie, wiecie, na Halloween makijaże. No fajnie to wyglądało. Tutaj jest podwójny eyeliner 5 zł, zakręcony błyszczyk 5 zł. I tu jeszcze co się fajnego pokazało, to paznokcie sztuczne z klejem za dyszkę. No, że klej w gratisie to też, ale fajne kształty. Macie dwa do wyboru. I tu jest drugi. Natomiast te płatki hydrożelowe pod oczy mnie bardzo zaciekawiły, bo tu jest aloes, tak więc za dyszkę coś takiego teraz w Action. Ja zawsze Wam polecam te z Biedronki, chyba jednak przy nich zostanę. Mam już sprawdzone. Fajny zestaw, zobaczcie, żeli pod prysznic za niecałe 15 zł. I kolejny hit cenowy to ten kalendarz adwentowy dla dziewczynek. Tutaj pokażę Wam, co jest w tym kalendarzu w środku. Mamy na przykład jakieś, widzę, naklejki, błyszczyki. No dużo ciekawych rzeczy. Tak się prezentuje z przodu. A zapłacicie za niego 49,95. I dwa kolory bambusowych lusterek do makijażu za niecałą dyszkę. Frytkownica beztłuszczowa, słuchajcie, za niecałe 200 zł. Tu mamy pojemność 8 litrów. No kuszą one, kuszą. Tylko nie wiem, jak to jest z prądem. Tutaj jeszcze zawsze z boku są takie słodycze i teraz hitem u mnie bynajmniej były orzeszki.
I ta mieszanka tutaj po prawej stronie za 7,60 i za 6,70. Następnie tutaj jeszcze znajdziecie babeczki brownie za 8 zł. Są jeszcze takie lizaki na Halloween. Hitem są te różowe pazury, zobaczcie. No ale jeżeli dzieci lubią takie gadżety, to za 4 zł. No, herbatka zielona niecałe 6. Tutaj jeszcze macie olej na przykład kokosowy za niecałe 8 zł. Kurczę, nie wiem, czy nie wziąć, bo tak ostatnio słyszę, że dobrze smażyć na olej kokosowym. Która z Was smaży i poleca, to zostawi komentarz. Ja kiedyś smażyłam, ale dawno i nieprawda. Tu jeszcze obok jest olej czosnkowy za niecałe 9 zł i oczy za 6 zł dla dzieci. A teraz moje Liony Brownie za 8,90 i to są te właśnie mieszanki orzechów, które naprawdę u mnie bardzo szybko schodzą. Drewniana kuchnia dla dzieci 150 zł. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten dzień promocyjny w Action. Kochani, zostawcie komentarz, co najbardziej Wam się spodobało, po co może polecicie do Action. Jutro pokażę Wam nowości na półeczkach, bo naprawdę dużo fajnych rzeczy dzisiaj nagrałam. Życzę Wam pięknej środy, miłego dnia. Trzymajcie się cieplutko, widzimy się w kolejnym przeglądzie. Zachęcam Was gorąco do moich wcześniejszych przeglądów, szczególnie do tego, który wczoraj wrzuciłam z Pepco. Jest dużo nowości. Dzisiaj w ogóle pokażę Wam, mierzyłam fajne futerko, tak więc dzisiaj będzie kolejna część. Dziękuję za wszystkie komentarze, łapki, subskrypcje. Jesteście cudowni. Słyszymy się za niedługo w kolejnym przeglądzie. Buziaczki, cześć, pa!